Cześć. Chyba dostałem uniewinnienie tego wszystkiego. Nie wiem, idziemy do Santosa. Porozmawiali, pomogliśmy w ostatnim odcinku alchemikowi. Przez cały odcinek mu pomagałem. Mm. I tak się zastanawiałem
Mnie i tak nikt nie pyta.
odnośnie tej modyfikacji. Uważam, że modyfikacja lepsza była troszeczkę w kopalni, ale tutaj też trzyma poziom.
Mówisz o tym dopiero teraz.
Znaczy w sensie mi się motyw ten podoba po prostu.
To się kiedykolwiek zmieni.
Ale też trzyma poziom.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Jest naprawdę spoko. <laughs> I teraz nie ma czegoś takiego, że dostajemy chyba uniewinnienie, nie mam pojęcia, tylko dostajemy przydzielenie do innej ekspedycji, więc rzucają nam jak szmatą. No i się musieliśmy jeszcze o to postarać mocno.
Się kiedykolwiek zmieni.
Idziemy do Santosa.
Naprawdę sądzisz?
Hej!
Ale on zawsze wie lepiej.
Więc to ty jesteś tym skazańcem, który wypracował sobie wolność.
Wszystko jest możliwe.
Tak?
I tak nic nie zmienisz.
Zostaniesz uniewinniony, ale pod jednym warunkiem.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Przez jakiś czas zostaniesz w dolinie i będziesz pracował na rzecz naszej ekspedycji.
Tak dalej być nie może.
Niech będzie.
Nie usłyszą nawet słówka.
Zatem od teraz jesteś wolnym człowiekiem. Twoje przeszłe występki zostały ci zapomniane.
Moja reakcja była taka sama.
Oto dowód twojej wolności.
Sam by na to nie.
Noś tą tabliczkę zawsze przy sobie. Daje ci ona również prawo poruszania się po tych terenach.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Od teraz ze swoją pracę możesz otrzymać wynagrodzenie.
Naprawdę w to wierzysz?
W tej sprawie zgłaszaj się do Hiago. Ponownie to on będzie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Jakieś pytania?
Naprawdę w to wierzysz?
Czy ja też mogę teraz wejść do obozu?
Moja reakcja była taka sama.
Do tego prawo mają jedynie członkowie oddziału i robotnicy, którym osobiście udzielę pozwolenia.
Tak nic nie zmienisz.
Prędzej czy później jednak ty też będziesz tam potrzebny. Mamy niedobór pracowników.
Jakby było mało problemów.
Ostatni transport przebiegł pomyślnie, dlatego nasi, nawet nasi protektorzy zostali zaangażowani w prac
To rzeczywiście prawda.
Powinien być mądrzejszy.
roboczych. Chętnie ich zastąpię. Co jest do zrobienia?
To tylko gadanie.
Skoro pałasz takim entuzjazmem, to powiedz strażnikowi, żeby cię wpuścił.
Moja reakcja była taka sama.
W środku poszukaj kucharza Salomona, potrzebuję pomocy. I pamiętaj, wewnątrz obozu nie wolno ci wałęsać się w pobliżu wojskowych namiotów, ani
Przecież wiadomo o tym.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
przeszkadzać naszym ludziom, rozumiemy się? Nie spapraj szansy, którą dostałeś.
Słyszałem coś innego.
Gdzie mogę zdobyć lepszy ekwipunek?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Porozmawiaj z Fojdem.
Słyszałem coś innego.
Magazynuje różne graty, może znajdziesz coś dla siebie.
Moja reakcja była taka sama.
Dobra, fajnie. Hardimon.
Ale on zawsze wie lepiej.
A ty kto? I czemu, i czemu tu idziesz?
To przecież nic nowego.
Chwila!
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Tak dalej być nie może.
Czyli mogę i z wami handlować.
Sam by na to nie.
Obywatel. Ranga.
Niektóre problemy.
Skąd się wziąłeś w tym obozie? A więc udało ci się uzyskać ułaskawienie. Moje gratulacje. Mówi mi Jan. Jestem obwoźnym handlarzem. Udało mi się uzyskać pozwolenie na handel, więc handluję. Nie masz tu zbyt wielu klientów. I tu się mylisz. Sporo żołnierzy do mnie zagląda. Mam tu wiele interesujących rzeczy, które oni tu, których oni tu nie sprowadzają. Na tym polega udany handel. Pokaż mi swoje towary. Proszę bardzo. Dobra, toporek do kokosów, który przydałby mi się wcześniej za dwadzieścia sztuk złota. Więc można zakupić niby. Amulet życia. Amulet żelaznej wytrzymałości. Amulet protektora. Zebrane doświadczenie czterysta złotych za tysiaczek. Krwiopijcy. Zebrane doświadczenie. To, to, to bym sobie kupił te krwiopijce. Sztylet, topór marynarski, język topielca, pałka bojowa, zużyty tasak, zardzewiały miecz, pałka kopacza, kilof, mała kosa, laga, łachy skazańca, złoty puchary dwa. Kupmy sobie krwiopijcy.
Jakby.
Jesteśmy wolnym człowiekiem. Odsuń się, ty tu nie wejdziesz. Rozmawiamy z nadzorcą Santosem, pozwól im przejść. W takim wypadku na pewno musisz posiadać kamienny glejt, niech to na niego spojrzy. Pokaż kamienny glejt. Oto on. <clears throat> Zgadza się, pakuj się do środka. Ale fajny ruch był jakby głową. Nie było chyba tego w standardowym Gothicu, tak mi się wydaje. Polna jagoda. Mark.
Chwila!
Ty jesteś wolnym człowiekiem, tak samo jak ja. Rdest, rdest. Dziesiąty poziom. Mam dwadzieścia punktów nauki.
Ode mnie nikt nie dowie.
Derek. Kim jesteś?
Innego.
Jestem Derek, zapatruję naszych ludzi w broń dystansową. Wspaniale, przydałby mi się jakiś łuk i kilka strzał. Naprawdę?
Mnie to już nic nie dziwi.
Czekajcie. Jestem znowu. Dobra, e, to co? Zostaliśmy uniewinnieni, możemy sobie kupować różne rzeczy. Ciekawie.
Mamy ruszyć do jakiejś ekspedycji, ale powiedział, że aktualnie mamy... Hmm. Że coś tam z tą karawaną mówił. A teraz mówił, że mam iść do kucharza, więc nie mam pojęcia. Dobra, rozmawiałem z tym. Kim jesteś? Jestem Darek, zaopatruję naszych ludzi w broń dystansową.
To było oczywiste od dawna.
Wspaniale, przydałby się jakiś łuk i kilka strzał, naprawdę? E, tak, nigdy nie wiadomo, co czai się w pobliżu obozu. Obóz jest znakomicie chroniony przez naszych chłopców, a tobie nie sprzedam nawet złamanego bełta.
Kiedykolwiek zmieni.
Dlaczego?
Jeżeli on tego nie widzi, wbrew jego woli.
Zjeżdżaj, zanim zdzielę się inkwizytorem.
To się kiedykolwiek zmieni.
Pokaż mi, co tam masz. Broń sprzedaję wyłącznie członkom naszego oddziału, a ty nie wydajesz się być jednym z nich. Aha.
Nieprzyjemna sprawa.
Vito. Co sprzedajesz?
Nic mnie już nie dziwi.
To, co widzisz, mikstury i zaopatrzenie do wojska. Czego chcesz?
Nieprzyjemna sprawa.
Pohandlujmy. Powiedziałem przecież, że towar jest przeznaczony do wojska, nic ode mnie nie dostaniesz.
Mów, że o tym nie wiesz.
A, no to super.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
No.
Nic mnie już nie dziwi.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Lord Focus. Czyli to o tym, którym mówili. Ej, to chyba mak jest, tak mi się wydaje. Wrak. Kim jesteś? Jestem nadzorca Wrak, dowódca od zadań specjalnych. Czego chcesz? Czym się zajmuje żołnierz od zadań specjalnych? Zabijaniem wszystkiego, co się rusza, jeśli stanie nam na drodze. Rozumiem. Nie wydaje mi się, żebyś cokolwiek rozumiał, chłopcze. Co musiałbym zrobić, żeby do was dołączyć? Hmm, pomyślmy. Wyciąć w pień każdego bandytę i zabić każdą bestię w dolinie. Nie, to byłoby zbyt proste. Przyjmiemy tylko najzdolniejszych i najtwardszych wojowników z Lobosu. A ty nie jesteś nawet protektorem, czy chociażby strażnikiem miejskim. Skąd ci w ogóle przyszło do głowy, że mógłbyś do nas dołączyć? Jak mam niby być strażnikiem miejskim, skoro to nie jest miasto, tylko ekspedycja? Nie istnieje nawet cień szansy, bym stał się jednym z was. Jeśli poważnie myślisz o wojskowej karierze, powinieneś zaciągnąć się do armii. Wtedy dopiero będzie cień szansy, byś mógł marzyć o założeniu lekkiego pancerza gwardzisty. A żeby zostać elitarnym żołnierzem w tym legionie, potrzeba lat spędzonych na krwawych zaprawach wojennych i wszechstronnego doświadczenia. Odsyłamy z powrotem do domów nawet najznamienitszych mistrzów broni. Głupcy myślą, że machanie mieczem wystarczy. A co jeśli chciałem dołączyć do legionu jako protektor? W takim razie powinieneś porozmawiać z Lordem Santosem, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja go znam. Najprędzej zabiję cię na miejscu za takie pytanie. <laughs> Haha. No najpierw to kucharzowi powinniśmy pomóc.
Czy coś się w końcu zmieni?
Salomon. Witam, nazywam się Leo.
Kiedykolwiek zmieni?
Mogę zapytać, co tam gotujesz?
Naprawdę w to wierzysz?
Gulasz do wojska, ale zaczyna mi brakować składników. Po co się tu zmałęcasz?
Mnie to już nic nie dziwi.
Nadzorca Santos mówi, że potrzebujesz pomocy. Tak, potrzebuję świeżych ziół od alchemika, ale do tej pory nic jeszcze nie
To było wiadomo od dawna.
Sam by na to nie.
dostałem. Skoro przysyła cię Lord Santos, to idź do tego jaskiniowca i przynieś mi zioła.
To było wiadomo od dawna.
A tylko gadanie.
Ach, jak mógłbym zapomnieć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Potrzebuję też mięsa. Ktoś z obozu miał mi je dziś dostarczyć. Ale jak dotąd nie mam mięsa ani ziół.
Oczywiste od dawna.
Dobrze, zorganizuję prowiant. Kto miał przynieść to mięso? Przeważnie to czołg.
Sam by na to nie.
Joke. Chodzi na polowania, dowiedz się, co go wstrzymuje.
Sam by na to nie wpadł.
Niech ci to nie zajmie całego dnia, słyszysz?
Zrobiłbym to inaczej.
Dobra.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Mentor.
A tylko gadanie.
Masz tu naprawdę sporo dobrego oręża. To tylko część asortymentu.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Gdybyś któryś z chłopców czegoś potrzebował, prawdziwe perełki, to trzymamy dopiero zbrojowni, chłopcze.
Słyszałem coś innego.
Pewnie nie będziesz chciał mi niczego sprzedać.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Zgadłeś. Franco. Nie będą mnie szkolić w walce, prawda?
Innego.
Kim jesteś? Jestem dowódca Franco, trenuję naszych w walce mieczem. Możesz mnie wyszkolić?
To było oczywiste od dawna.
Trenuję tylko członków naszego legionu. Chciałem do was dołączyć.
Się do tego zabrał.
Zatem długa droga przed tobą, chłopcze. Spróbuj na początek zaciągnąć się do Straży Miejskiej. Na zostanie protektorem przyjdzie ci długo czekać.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Czym zajmują się protektorzy?
Jeżeli on sam tego nie widzi.
Dbają głównie o sprawy organizacyjne wojskowych operacji, ale czasem biorą w nich czynny udział.
Naprawdę w to wierzysz?
Nasi protektorzy to w większości doświadczeni żołnierze z innych królewskich oddziałów, którzy mieli większe ambicje.
Umrą.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Wychodek jest. No i do namiotów nie można wchodzić.
To było oczywiste.
Dobra. Prawo, prawo, prawo. Dobra, piszemy. Prawo, prawo, prawo. Prawo, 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 lewo, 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 prawo, prawo, prawo. Lewo. Wow, zgadłem. Amulet zdolności, węgiel, złoto.
Nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Hektor.
A to tylko gadanie.
Czym się tu zajmujesz? A i ten ma ciekawy pancerz, nie? Głównie wytwarzam wytwarzaniem magicznych pasów i ulepszaniem ekwipunku dla naszych ludzi.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
To interesujące, powiedz mi, powiedz mi o tym coś więcej.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Może i ci powiem, i tak ostatnio nie mam za wiele do roboty, ale coś zaschło mi w ustach, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Nie powie ci przecież nic nowego.
Przyniosłem coś do picia.
Nikt o tym nie mówi.
Daj piwo.
Tak.
No tak, powinno smakować prawdziwe piwo.
To było oczywiste od dawna.
Powiedz mi więcej o magicznych pasach. Magiczne pasy to doskonały element wyposażenia. Potrzeba pewnej wiedzy i odpowiednich składników, by wytworzyć dany pas.
Sam by na to.
A, bo słyszałem, że w modyfikacji właśnie można pasy robić, nie?
Sam by na to nie wpadł.
Pasy różnią się od siebie właściwościami. W zależności jakich materiałów użyje się do produkcji, efekty będą się różnić. Masz na myśli to, że jeden pas będzie wzmacniał naszą siłę, a drugi inne nasze
Czy coś się w końcu zmieni?
Tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi
predyspozycje? Dokładnie. Niezbędnym elementem każdego pasa jest ruda.
Kiepska sprawa.
Wykorzystuje to wszelakie materiały.
A to tylko gadanie.
Oprócz tego pasy można też przekuć na nowo, dzięki czemu stają się jeszcze lepsze.
Sprawa.
Pewnie nie będziesz chciał podzielić się ze mną swoją wiedzą.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Nie mogę nawet uczyć regularnego wojska. Rozkazy pozwalają mi dzielić się tą wiedzą tylko z członkami naszego legionu.
Naprawdę w to wierzysz?
To może mógłbym kupić od ciebie taki magiczny pas? To samo tyczy się ich sprzedaży. Mogę ci o nich mówić godzinami, ale są dostępne tylko dla ludzi z wewnątrz.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Chociaż jest pewien wyjątek.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Tak. Mógłbym ci sprzedać zwykłe pasy. Nie są zbyt mocne, więc nie naruszam regulaminu.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Lepszy rydz niż nic, prawda?
To rzeczywiście prawda.
Handlujmy.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Skórzany pas.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Pomniejszy pas siły.
To było oczywiste od dawna.
Z pancerzem posłańca. sto osiemdziesiąt.
Sam by na to nie wpadł.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Dobra, wziąłem ten jeden.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Pierścień też załóżmy.
No widzisz, już mi lepiej.
No i fajnie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Sam by na to nie wpadł.
Robotnicy. Ten tutaj, Alistar.
Trzeba było mnie słuchać.
Protektor.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
A, z tym miałem pogadać.
Mnie nie musisz o to pytać.
Hej, ty!
Kucharz pytał o mięso.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Ach, cholera, to nie jest takie proste.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
Mam tu część mięsa, ale to nie wystarczy dla całego obozu. W czym problem?
Lepiej zostaw mnie w spokoju.
Nie ma na co polować. Bestie w pobliżu nie nadają się do jedzenia.
Powinien być mądrzejszy.
Żeby coś upolować, potrzeba zapuścić się dalej, a na ostatnim polowaniu zębacz zranił mnie w ranie.
Przecież i tak
Potrzebuję kilka dni, żeby dojść do siebie.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
W normalnych warunkach polowania nie stanowiłoby dla mnie dużego problemu.
Trudno mi w to uwierzyć.
Mogę ci pomóc z tym mięsem, jeśli chcesz. Ty sam nie dasz sobie rady.
Mnie nie musisz o to pytać.
Zaraz pożarłyby cię potwory. Ale chyba będę musiał przyjąć twoją ofertę. Pozostali nie muszą wiedzieć o moim ramieniu.
Jakby było mało problemów.
Pójdziemy razem. Będziesz mnie osłaniał. Mam nadzieję, że nie uciekniesz, gdy tylko zobaczysz młodego zębacza.
Tak mi się właśnie wydawało.
Potrafisz chociaż potroszyć potwory? Myślę, że dam sobie z tym radę. To świetnie. Daj znać, gdy będziesz gotowy.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się przejmuje.
Nie potrafię. Chodźmy zapolować.
Naprawdę sądzisz?
Biada ci, jeśli stchórzysz. Gotowy?
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Jasne. Dobra, trzymaj się blisko mnie.
Chwila!
Trzeba było mnie spytać wcześniej. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Mnie nie musisz o to pytać. Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Wszystko jest możliwe. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Hej!
Jakby było mało problemów. Skąd ty to wiesz?
Bagienne ziele. Dobra, zjedzmy trochę.
Znowu jedna z tych cholernych bestii. Jedna bestia mniej.
Napiszemy polowanie.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Kurwa. Niestety, musisz iść dalej. Musimy iść dalej. Tam po prawej jest na pewno niesympatyczne wzniesienie. Zawsze unikam tamtego miejsca. Kiedyś czułem, szedłem życiem. Nie oddalaj się ode mnie. Nie chcemy chyba złapić wszystkich plugawych stworów, które się tam błąkają. Dobra, chodźmy. Dobra. Jedzmy trochę mięsa. Możemy iść. Chleba trochę zjedzmy. Mięso leczy dwadzieścia. Dobra, chodźmy.
Niczego tu nie znajdę.
Są orzechy kokosowe. Są jakieś też świątynie śmieszne. Bardzo przypomina to wszystko jarkendar. Dobra, idziemy dalej. Dalej już nie idziemy, tam na dole jest dużo węży, nie ma sensu z nimi walczyć. Marnie się z tobą poluje. Kurde. Ma więcej szczurów mam zabić. Ja pierdzielę. Szczury. Chodzi tylko o szczury.
Jedna bestia mniej! Jedna bestia mniej!
Chodzi tylko o szczury. Żebyście wiedzieli.
Jedna bestia mniej!
Jeszcze raz muszę to wszystko zrobić. Teraz będziemy wiedzieć. Mam zabić dwa szczury. To jest wymóg. Dwa szczury. Dwa szczury.
Kurwa mać. Ten co odpierdala teraz. Ja mam zabić dwa. Waran z Komodo. Ja pierdolę. Gdzie on jest? Idziemy? Co ty odpierdalasz? Chodź! Nie wiem, przyniosę mu może jakiegoś stworzenie. Bo ja nie wiem, co on odpierdala. Młody zębacz.
Jedna bestia mniej.
Co się z nim stało?